I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft dwa Heart of the Swarm, kampania w kopie dla trzech w dwóch. Ja jestem Wamp, ze mną jest Wąsu.
Siema, no.
Siemano. E,
Phantom of the Opera.
I powracamy do misji. E, ustawiłem Brutala?
Upiór w operze. Tak.
Też mi się tak wydaje.
Chyba.
Wydaje mi się, że ustawiłem Brutala.
No tak ci się wydaje to. Okej, i teraz mamy coś nowego odblokowane.
Wait. A, może i tak.
Ty, ale nie mieliśmy tego ostatnio.
Mieliśmy, mieliśmy. Miałem na Kerrigan Attack Speeda.
Science Branch.
Tak, pamiętam, bo dostaliśmy nową rzecz, a ja ten...
A, dobra.
A ja grałem z Tukowem zamiast Kerrigan. <laughs>
A, już tak pamiętam.
Więc... No.
Tak, już pamiętam te zdolności. Czekaj, bo mi się tu zamieniło.
E, a ja nie chciałem autogazu, tylko chciałem overlordy i zamiast wydajność gazu twin drony. Ja jestem... A, jeszcze...
Ja jestem ready.
Okej, trudno. Miałem jeszcze Swarm Host tak zmienić, żeby szybciej się respiły.
I witamy. O, teraz się misja zgadza.
Yes.
Ta.
Do nich.
Clear away these fanatics. It is time.
A, no i jak tutaj widać, rozegraliśmy sobie jeszcze raz misję ewolucyjną dla Hydr.
I am
No i zobacz, jest ten, jest ten hydralisk lepszy u mnie.
Tak, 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 jest właśnie. Bo Wąsu tam zbytnio nie korzystał
G G.
Yes.
z tych, tych ulepszonych wersji.
We adapt.
Tak, a zauważyłem, że te moje hydraliski, które przyzywam na
It is
Też są ulepszone, tak.
Cthulhu, tak, też są
make your peace.
I po prostu woli w to iść.
ulepszone, że mogą się zmienić.
No też się nad tym zastanawiałem, ale impalery chociażby na tej misji się przydają.
Why would you lose?
We require more minerals.
Pamiętaj, że z jednego tego ci się dwa drony robią, nie?
U.
We require more minerals.
A, to tego ostatnio nie brałeś, tylko coś, coś innego wziąłeś, nie?
Ta.
To może dlatego też cierpieliśmy.
Mm, zwiększona wydajność gazu. To nie brzmi jak cierpienie.
Mm.
Be quick about it. The null zone is pushing toward me.
No tak. Dobra. Doświadczenie nas nauczyło, że ekspansja się nie opłaca.
Raczej nie. Raczej nie. Przynajmniej na tej misji. <clears throat> Dobra, e, to jest Kerrigan, pierwszy dzyndzel jest tam. O, dwa, cztery, sześć. Pyk.
Mhm.
Może powinniśmy być szybsi teraz tym razem, co?
Może.
I już tu wbijać im na bazę może?
Może. Ale czy na pewno?
No to?
Tego żaden nie wie. Cyk, cyk, cyk. Ja na razie <clears throat> próbuję się saturować, że tak powiem. W sensie chyba właśnie to zrobiłem idealnie. Okej.
Pro Gaming.
Pro Gaming, to jest.
No patrz, co ja im robię.
Nie wolę, nie.
Zniszczyłem im działo. Atakują!
Dobra. Już pomagam. Zaczynam myśleć, że oni chcą, żebyśmy na tej misji pod ultraliski szli.
Mhm.
A to na pewno mam, prawda? Tak, dobrze. Wszystkie budynki. Zrobimy trochę zerglingów jako backup. Znaczy, jakby zabezpieczyć tę bazę,
To może by się udało, co?
to może by się udało. Ale trzeba by ją... Ojej, atak mi na bazę wchodzi za to. Ale daje radę chyba.
Okej.
Insta zerglingi, nie? Robią swoje. No i jeszcze oczywiście buduje nam spiny i tak dalej.
Okay. Nice, nice.
O. Dobra. Tylko cyk. Cyk. Hmm. Okej. Tak, tak, my forces are under attack. Dziękuję.
Mhm. Było mówić, że wbijasz.
Ja wbiłem?
No ktoś tu, ktoś tu walczy.
A, no to niecelowo.
Okej. No to ja tu oczyszczę.
My tu z R-em mieliśmy potem problem.
Tak, tak, no.
Jak pamiętam. <clears throat> Więc trzeba by jakiś anti-air. Bo ja ultrale robię.
Ty, bo ci ultra ci ginie. Uważaj.
No trudno. Jak zginął, to znaczy, że mu nie zależało.
Maybe.
To ewentualnie ja mogę się skupić na ultraliskach i aberracjach, a ty na hydrach i bane'ach?
Mm.
Nie wiem, co sądzisz o takim setupie.
W sumie.
No czemu nie? Świetne combo. Ja kupuję droższe jednostki i ci tankuję, ty masz D P S-a z...
Możemy tak zrobić w sumie.
No przynajmniej jest to jakiś plan, nie?
Mhm.
Chociaż dalej lepiej by było, jakbyśmy Kerrigan tu mieli. <laughs> Z tymi nowymi spelami coś cisnąłem, ale dobra, nadciąga Hydra po prawej.
No oczywiście.
I upgrade'y. Pyp. Cyk. A, i ja wiem, że trzeba używać na nim tych skilli. Spokojnie, cofnij, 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 podstukowa.
Excellent work, Stukov. I can feel Narud's strength slipping.
Dobra, już. Bo on im e, armora zdejmuje ładnie. Znaczy zwiększa damage, który dostają, no to prawie jakby...
A, cześć. Cześć, cześć.
E, możemy od razu dolną przejąć?
No dobra.
Wygląda, jakby to miałoby się udać.
No i poszedłem też w twardsze jednostki i widać, aberracje są jednak dosyć tankowate.
Ujdą.
No.
Po prostu ujdą. Dobra, Stukow, przejmuj to. No ale hydry by się przydały, nie?
Stukov, I sense crystals, which Narud is using to store raw psionic
Mhm.
W razie czego jeszcze muty mogę porobić.
energy.
Czy ja zbieram cały gaz? Tak. Bez upgrade'ów na gaz rzeczywiście czuję brak gazu.
Kiepsko. Dobra, wraca. Y, Ultras ci poszedł. Co ty robisz?
Już wraca. I do walki. Bum. Co, infestora mają?
Nie wiem.
Tak to wygląda. Bo poleciało na nas to ten, ten dzyndzel taki. Zobacz, ile ja tych ultrasów mam i tak dalej. Pięknie.
O, widzę, widzę. Nice.
Cyk. Dobra. Atak na bazę. Ale spajny wybroniły. I zrobię jeszcze troszeczkę ich większy backup w razie czego. Co to był za bonus? Zniszcz kryształy Xel'Naga. A, czyli tu będzie jeden pewnie.
Tak, tak. No.
E, nie, tu będzie.
Tu na dole jest, tu na dole jest.
Tu, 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 tu.
Tu, tu chodź.
No idę, idę, idę. Właśnie tam pingowałem.
I szybko kryształ, bo oni się przyzywają.
Wierzę, że sobie dasz radę.
Dobra. Tu rozwalony. Ja oczywiście przy większej ilości robię tych ultrale niż aberracje, nie? No bo
No, hydraliski robię. Spoko.
wiadomo, że są dużo mocniejsi.
Mhm.
Tu nawet udało mi się trochę creepa rozprzestrzenić. Mam strasznie dużo minerałów. Czy ty chcesz minerały na przykład?
No.
Dobra. Ga- bo gazu nie mam, ale minerały mogę ci rzucić.
O.
No, tak to jest, jak się kupuje tylko ultrale i aberracje. <laughs>
Dobra, to wiesz co?
Po prawej. Cyk, cyk, cyk.
Ja mogę porobić mięsa armatniego.
Po co mięso armatnie, jak masz nieśmiertelność? <laughs>
Tak.
A... Dobra, idziemy do następnej, co?
Mhm.
Jakoś to szybciej idzie, nie rozumiem. Naprawdę ultraliski taką różnicę robią? Wiem, że nie giną na hita w porównaniu do Bane'ów, ale...
Może.
<laughs>
Pewnie, pewnie tak. Może to nie brutal, trzeba będzie sprawdzić po odcinku.
E, no, wydaje mi się, że brutal, ale to będzie łatwo do sprawdzenia, więc tam się nie przejmuję.
No.
Jeżeli to nie jest brutal, no to... to zrobimy jeszcze raz.
Tak.
I tyle. Nie wiem, po co ja ulepszam R. A, w sumie. Why not? Dobra, Stukow wchodzi. O, ulepszenia też na Stukowa działają. To śmiesznie. Cyk, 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 cyk. Ale mam dużo ultrali. Czas zrobić aberrację.
Mam dużo hydr.
O, jest i hybryda.
I, i, I mi teraz Zagara nie ginie z jakiegoś powodu. Coś tu jest podejrzane.
Znaczy mamy dużo tanków. <laughs> Ale atak po prawej idzie.
No.
Dejam.
Okej, to może nasze problemy zaraz się zaczną, co?
Może, może na początku też dawaliśmy radę.
He's growing weaker. Keep fighting.
Kariery.
Ej.
Wow, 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 wow. Stukow mi zginął.
Okej, na który mi ginie? Nie gin.
Hmm. Aha, a ja spulowałem ich bazę. O, o.
Dobra, proponuję się po prostu wycofać.
Tak.
<laughs>
Bo pewnie atak zaraz wejdzie w nas.
Dobra, atak to tam sporo postawiłem. Mm. Jedyne co się zastanawiam, gdzie kolejny kryształek jest. Tutaj po lewej chyba. Dobra, to Stukow jest. Możemy zrobić spotkanie przy bazie i ruszyć się dalej, w razie czego też się ten atak przejmie kolejny.
Pingnij, gdzie chcesz iść.
Wiesz co, mam tak mało gazu, że porobię zerglingi. Czy ty chcesz minerały znowu? Dobra, dam ci po prostu. No na górę, na górę, po lewej. Ja już tam zresztą idę, tylko włączyłbym upgrade'y. Goddammit, gazu nie mam. Hmm. siedemset gazu. Poczekam, aż się włączę przed wyruszeniem.
Dobra.
To jeszcze mi się coś tam dobuduje nawet. To już niech się robi. I dawaj, no dawaj, no. No dawaj. I dawaj, dawaj. Dobra, zrobione, możemy iść. Let's go, let's go, let's go. Ta, tu będzie ten dzyndzel.
Idziemy. Top zero atakuje.
<laughs> Top zero atakuje. Dobra, rozwalony. I robimy bane'y.
O, atakują mi bazę.
A jednak zrobiłeś ekspansję.
Tak. I teraz tego, teraz tego żałuję, no.
Cofasz się bronić? To ja się przebiegnę z zerglingami, co mam tam na blisko. Ojej! Dark Templary mnie prują. Um,
Dobra, niewybroniona, więc nie będę się tu cofał. Zamienię te drony, które mi zostały, w wieżyczki. To będzie chyba najsensowniejsze.
Okej. Ja stworzyłem nam wizję.
Dobra.
Eee, bo... Bo no. Bo Dark Templary mają skubańcy.
Dobra, idę do ciebie. Czekaj, muszę jeszcze te drony poprzemieniać w wieże. Crawlery, nie?
Eee, dobra, co ja wjazd zrobię?
Mhm.
To jest, że tak, tak?
No.
Okej.
Ja też już to.
Tylko potrzebuję na pewno, żebyś tu przyszedł. Bo z anti-air sobie nie dam rady.
No i muszę zerglingi przesypać.
Leć tam stukow. No. Bo czasowo, czasowo jest okej.
Mhm. I mi się wydaje, że wtedy dużo zwlekaliśmy z wyjściem, a teraz od razu wyszliśmy.
No nie aż tak od razu, od razu. Dobra, jak zobaczysz hybrydy, to się cofaj. Czy to jest ten moment, w którym się cofasz? I wjazd. Boom. Creep tumor, co się dzieje? Bazę atakują, ale żeś spine'ów walnął.
Kerrigan needs the
Okej.
No.
swarm to destroy Nerud's temples.
No to się wybroni.
Attacking the Tal'Darim will not help.
No nie wiem, bo nie mamy era tam.
E, jest parę sporów. Dosłownie parę.
Dobra, jeszcze musimy Kerrigan level podbić.
To... Wydaje mi się, że nie tam, gdzie idziemy. Tylko że będzie tam po prawej. Więc spadam stąd, żeby głupio encountera nie wywoływać.
Przy ostatnim, nie? Mhm. Dobra, ja dorobię ten zergling.
Baza nam jest rozpruwana, ale padają i specjalnie zrobiłem mutaliski, żeby zabili go. Ups, tylko chyba nie lecą. Jep. Już lecą pomóc.
A moje hydry tam też są.
O, się zgraliśmy.
Dobra, to ja zrobię parę spine'ów, co? Znaczy tych anty-air sporów.
Sporów. To ja porobię Bane. Minerały chcesz? Pewnie tak. Standardowo, proszę bardzo. No to dawaj tam ze mną, będę wbijał, nie?
Idę, idę.
Trzeba jeszcze ten kryształek dobić i chyba wiem, gdzie jest już. Albo i nie.
Our forces should focus on destroying Nerud's temples.
Tak, bo wszedłem na ich bazę i mi nawet gra powiedziała, że nie powinienem tam wchodzić. <laughs> To coś znaczy.
No to wychodzimy z bazy.
Tu chyba jest kryształ. No i wchodzisz jeszcze głębiej do bazy.
A, to jest baza.
Przestań tam iść, bo mi wrzucasz jednostki też.
Dobrze mi tam szło.
Creep Tumor is under attack. Uuu, spory atak na nas idzie. Dobra, pozbędę się naziemnego, ale są dwa voidy i dwa kariery. Te wo-, znaczy, te kariery mają Yamato Cannon. What? Przysięgam, właśnie widziałem, jak użyli Yamato Cannon. I co, jest tam ten kryształ? Jest, dobra.
Dobra. E, zaraz mi się hydry w bazie zbudują, to ten.
Okej, okej.
Dobra, i wracamy na tą.
Dużo era. Ta, trzeba już tam wbijać. Spory powoli padają. O, są i hydry. Co to za ścinki?
Bazę zrobimy.
Chyba lagi mam.
Uuu, to niedobrze.
No.
Hydry pocisnął.
Ta, no to wysyłaj je, wysyłaj. Stuko właś tam. Wszyscy out, stuko właś tam. Czemu jesteś na hold position? No, aś.
Ech.
Dobra, ja armii nie mam. <laughs>
A ja mam same hydry. Wiesz, co się w tej myśl misji liczy?
Hmm.
cztery S, H, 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 H.
Okej.
I tak powstają hydry. Hmm?
Okej, okej. O, wysłałem kolejne ultraliski. Dobra, to nie jest tak źle.
Ej, hydra jest! Palion!
Już, pyk. Dobra, wybronimy się. Teraz nawet jak wszystko stracimy, to tylko piętnaście sekund jest.
Nie, ale te, zobacz, te hydry szybko biją. Może mają też atak speed większy. Czy mi się wydaje?
zero osiemdziesiąt trzy? Jak zdążę zrobić hydrę, to sprawdzę. Ale nie wydaje mi się. Nie, nie może być.
A, na rudy giniesz.
O, patrz, patrz, patrz jak go rozwala. Patrz jak laser leci.
Czekaj, czekaj. Wow, hame, hame, ha.
Wuu. Hame harama, haha. No skipper.
Hame, hame, twoją mamę. A, skipper.
No. Teraz jest chwila prawdy.
Kowalski.
O,
Yy.
o, nie wiem czy...
Yy.
Zrobimy tak. Zaakceptuj. Kurde, nie wiem. Eee, powtórki. O, nie, nie mam informacji.
Hmm. O.
Ne.
Niepotrzebnie kiedyś.
No dobrze, w każdym razie na chwilę obecną dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Sprawdzimy na odcinku.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Jestem Wamp, ze mną był Wąsu.
Na razie.
Na razie, hej.